Celem wystąpienia jest ukazanie egzystencjalnego potencjału doświadczenia kryzysu. I chciałbym tutaj pokazać, że różnego typu kryzysy są nieodłącznym elementem życia, immanentnym jego aspektem. I za sytuację kryzysową można uznać nie tylko świadomość upadku tradycyjnych systemów wartości, dotychczasowych ideałów, światopoglądów, ale także poczucie osamotnienia, wykluczenia, zagubienia czy niezrozumienia. Tak więc nie tylko takie ujęcie szerokie, tak to nazwijmy, ale też to wszystko można uznać za kryzysowe, co dzieje się w takim naszym świecie życia, w takim naszym mikroświecie. Oczywiście filozofowie obnażali tutaj, czy wieścili kres dotychczasowych systemów aksjonormatywnych. Znamy doskonale rozpoznania Fryderyka Nietzschego, Sorena Kierkegaarda czy Lwa Szestowa. Ja natomiast skupię się bardziej na tym właśnie świecie życia, na tym naszym świecie otaczającym, w którym również pojawiają się kryzysy. I te właśnie nazywam, czy pozwalam sobie nazwać egzystencjalnymi, bo dotyczą one nas samych i no, musimy się z nimi mierzyć i każdy człowiek musi się z nimi mierzyć na sposób no, indywidualny. Nie ma tutaj gotowej recepty, jak żyć, tak? Czy jakie działania podjąć, by się uchronić przed ich tutaj no, nierzadko dojmującym nas charakterem. Tak więc kryzysy są, tak, ale od nas zależy, jaką postawę przyjmiemy, tak, czyli czy konfrontując się z tym czy innym kryzysem, zostaniemy przytłoczeni jego ciężarem, popadając w taki stan bezradności, czy jak to się mówi w psychologii wyuczonej bezradności, w stan takiego wyczerpania, zniechęcenia, apatii, czy też wyjdziemy z takiego kryzysu zwycięsko, tak? Czy też wyjdziemy z niego pewniejsi siebie, silniejsi, bogatsi o nowe doświadczenie i mądrzejsi o kolejną życiową lekcję, a nawet by tak rzec przemienieni, tak wewnętrznie, duchowo, moralnie. Tak więc, no, jak Nietzsche powiedział, co mnie nie zabije, to czyni mnie silniejszym. Także może jest to pewien trop tutaj, jak możemy zachować się, czy jak możemy pojmować sytuację kryzysową.
Tak więc kryzysy są po to, byśmy mogli poznać samych siebie. One nie tyle są właśnie po to, żeby nam zaszkodzić, tak, żeby zburzyć nasze plany, ambitne nierzadko cele czy marzenia, ale właśnie po to, byśmy mieli szansę skonfrontować się z własnym lękiem, z własnymi słabościami i z naszymi autentycznymi pragnieniami, bo nie wszystko to, co nam się wydaje, że chcemy czy pragniemy, jest nasze własne, są to nierzadko oczekiwania społeczeństwa, kogoś innego, otaczających ludzi, a nie tylko nasze własne. Tak więc kryzys jako test, jako sprawdzian naszej wewnętrznej siły, może motywacji i na pewno odporności takiej psychologicznej, psychicznej. A wszystko po to, żebyśmy stali się świadomymi twórcami, architektami, kreatorami swego życia, którzy to podejmują świadomie odpowiedzialność za jego przebieg, tak, za przebieg swego życia, swojej egzystencji. I tutaj właśnie mamy nawiązanie do filozofii egzystencjalnej, zwłaszcza w wydaniu Sartre'a, tak, który w Bycie i nicości, ale też w egzystencjalizmie z humanizmem bardzo mocno zwraca uwagę na dialektykę wolności i odpowiedzialności, tak, czyli jesteśmy radykalnie wolni wedle Sartre'a, ale jednocześnie jesteśmy za siebie i za swój los odpowiedzialni, a wszelka próba usprawiedliwienia, czy też zrzucenia odpowiedzialności na kogoś innego, tak, na to, co na zewnątrz nas, tak, na społeczeństwo, no właśnie, na obiektywny kryzys na przykład, czy na jakieś, nie wiem, systemy polityczne i tak dalej, jest swego rodzaju, Sartre nazwie to złą wiarą, tak, czyli pewną ucieczką właśnie przed odpowiedzialnością, która jest i powinna być naszym zadaniem. Tak samo jak naszym zadaniem powinno być realizowanie własnego potencjału, tak, czyli bycie jedynym kreatorem swojej egzystencji. Także tyle Sartre, a co do kryzysów, no tutaj taki akcent filozoficzny, no to oczywiście Karl Jaspers, tak, jego koncepcja sytuacji granicznych, tutaj przeze mnie rozszerzona na ten wymiar mikroświata, ale przecież Jaspers mówi o tym, że cierpienie, walka, wina czy śmierć są właśnie sytuacjami granicznymi, z którymi każdy prędzej czy później zmierzyć się będzie musiał. Tak? Jedne sytuacje graniczne zależą od naszej woli, od naszego zachowania, inne zaś nie. Ale na te sytuacje, które od nas zależą, powinniśmy jakby wyciągnąć z nich lekcje i powinny być dla nas pewnym takim schodkiem, pewnym mostem do tego, abyśmy mogli lepiej poznać samych siebie. I teraz tutaj taki wątek może trochę bardziej psychologiczny niż filozoficzny, bo doskonale ilustruje to pewna taka no, anegdota, tak, którą tutaj zaczerpnąłem od Dale'ego Carnegie'ego, znanego mówcy motywacyjnego, psychologa rozwoju osobistego, który to mawiał, że który generalnie przedstawia taką oto sytuację. Mamy marchewki, jajka i kawę i wrzucamy je wszystkie do wody, tak? I wyciągamy, patrzymy, co się stanie po 20 minutach. Początkowo sprężyste, jędrne marchewki stały się miękkie, jajka, które na początku były delikatne i podatne na uszkodzenia, stały się no, twarde, ugotowały się na twardo. Kawa natomiast zabarwiła wodę, do której ją wsypaliśmy. I teraz tak, to oczywiście metafora, bo woda symbolizuje tutaj, ta wrząca woda symbolizuje tutaj pewne trudności, przeciwności losu, natomiast marchewki, jajka i kawa nasze reakcje na tę samą trudność, na tę samą życiową niedogodność. Już to pokazuje, jak możemy się zachować, tak? Możemy stać się no właśnie tacy apatyczni, pogrążyć się w inercji, możemy stać się cyniczni, zgorzkniali, tracąc kontakt z własnymi tutaj uczuciami, emocjami. Ale zarazem możemy potraktować tymczasowe niepowodzenia za lekcje, tak, cenną, wyciągnąć z nich wnioski, zmodyfikować działania i dalej kroczyć ku naszym celom, tak dalej je realizować. Także i tutaj Carnegie zwraca uwagę właśnie na kawę, która zabarwiła wodę, do której została wrzucona, tak? Wszelkie inne produkty jakby no zareagowały na tę niedogodność w postaci wrzącej wody, natomiast kawa ją zabarwiła, tak? Czyli tutaj my, i to symbolizuje, że naszą przemianę, tak? Możemy się zmienić i wyjść bogaci o nowe doświadczenie. To oczywiście wiąże się też z naszą postawą, tak? Czyli postawą reaktywną bądź proaktywną. Tak? Postawa reaktywna to jest działanie dopiero, kiedy jesteśmy w kryzysie, kiedy on nas dopada, reagujemy na zaistniały problem Wtedy, gdy on się pojawia, tak? I tutaj ta postawa jakby cechuje ludzi, którzy nie mają w sobie cech twórcy, przywódcy czy lidera, tak? Są raczej biernymi konsumentami otaczającej rzeczywistości, jedynie jego takimi, no właśnie, obserwatorami. I są zdani na to, co świat im oferuje i no właśnie często bezrefleksyjnie podążają za tym, co się właśnie w tym świecie wydarza. Tutaj ci ludzie czy osoby reaktywne kierują się takim przekonaniem, że wszystko jest dobrze, dopóki nic się nie dzieje. Także skoro nie ma problemu, no to właśnie jest dobrze i nie ma po co zmieniać tego, co jest. Natomiast osoby proaktywne podejmują pewne działania takie no, prewencyjne, minimalizując wystąpienie czy prawdopodobieństwo wystąpienia danego problemu. Chcą go czy wolą go wyprzedzić, przygotowując się na ewentualny dyskomfort. Zdecydowanie lepiej też z tym dyskomfortem sobie radzą, jeśli ów się pojawi. I postawa proaktywna znamionuje ludzi, którzy są liderami, którzy są, jak powie Sartre, twórcami swojej egzystencji, świadomymi długofalowych skutków swoich działań. I teraz tak, no to wiele zależy od naszego nastawienia, tak jak widzimy, naszego nastawienia mentalnego, psychologicznego do kryzysu, jakkolwiek go pojmujemy. I nastawienie to da się łatwo zobrazować tutaj konstatacją Fryderyka Nietzschego, tak, że nie istnieją fakty, lecz jedynie interpretacje. To oznacza, że odnosząc to oczywiście tutaj do moich rozważań, nie ma czegoś takiego jak sytuacja obiektywnie kryzysowa, tylko są różne sposoby reagowania na pewne zdarzenia, tak, które się nam przytrafiają i które się w świecie zadziewają. Tak? Czyli nie można mówić o tym, że ta sytuacja jest kryzysowa i na pewno sobie tam nie poradzimy, czy na pewno nas ona przygniecie, ale właśnie wszystko zależy od tego, jak zinterpretujemy to, co się nam przytrafia, tak? Bo możemy wyjść duchowo, wewnętrznie przemienieni, silniejsi, bogatsi o nowe doświadczenie. I pewne, to jest paradoksalne, ale te sytuacje, które wydawały się bardzo trudne dla nas, które nawet nas no, złamały w pewnym sensie, tak, to właśnie one najwięcej nas nauczyły, tak, bo przede wszystkim musieliśmy wyjść poza własną strefę komfortu, Musieliśmy się skonfrontować z własnymi słabościami, lękami, traumami, a tym samym no, uleczyć te aspekty siebie, które nierzadko pozostawały w cieniu, tak, których nawet sobie nie uświadamialiśmy. Tak więc wiele, wiele zależy od naszego tutaj nastawienia psychologicznego. Tutaj jeszcze ten wątek, sposób myślenia, a emocje, może go zostawię, bo nie chcę tutaj zaczynać nowych tutaj <laughs> wątków. I na sam koniec tylko powiem właśnie tytułem podsumowania, że na gruncie filozofii i psychologii egzystencjalnej przyjmuje się, że to właśnie człowiek jest odpowiedzialny za swój los i swoje życie i to od niego zależy, jaki kształt nada swojej egzystencji. A wszelkie próby zrzeczenia się wolności, czy też ucieczka od tej wolności są tutaj traktowane jako przejaw złej wiary, tak termin Sartre'a, i no, nie są tutaj godne naśladowania. Tak więc ta postawa reaktywna, w ogóle to zaplecze, ten wątek tutaj psychologiczny, który nakreśliłem, ma bardzo silne ugruntowanie filozoficzne, a zwłaszcza tutaj egzystencjalne. Tak, nie chciałem tutaj wchodzić tutaj w rozważania psychologów egzystencjalnych, Rollo Maya czy Yaloma, czy Fromma, tak, ale tutaj ich jakby ich konstatacje tutaj w tle gdzieś tam wybrzmiewają. Więcej nawet można powiedzieć, że nawet współczesne praktyki czy propozycje coachingowe mają silnie, czy są silnie ugruntowane właśnie w egzystencjalizmie. To może zostawię na dyskusję, nie przedłużając. Bardzo Państwu tymczasem dziękuję za uwagę.